We've awakened a giant across the entire world, and one that cannot be censored, one that cannot be shut down.
Witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze i dzisiaj chciałem przypomnieć nam o projekcie, o którym często mówię, e, często, może nie często, ale mówię, e, i który mam w swoim radarze, a więc e, projekt Cardano. I mam w swojej historii kilka filmów o projekcie Cardano i definitywnie jest to projekt, który gdzieś tam jest na mojej liście projekta, projektów, którymi się interesuję, ponieważ e, ciekawą osobą jest sam Hoskinson, na kanale którego jesteśmy. W ogóle film jest dosłownie z wczoraj i pomyślałem, że warto tutaj dzisiaj dotknąć paru takich kluczowych momentów, gdzie Hoskinson mówi o tym właśnie, um, o tym swoim projekcie w takich, że tak powiem, górnolotnych słowach. Ale o czym dokładnie mówi, to jest to, że w tym momencie, tak jak zakładali, osiągnęli następny krok w rozwoju swojego blockchaina. Możemy wejść na ich stronę, możemy zobaczyć na Cardano Roadmap. Roadmap również już omawialiśmy sobie tutaj na, na kanale wraz ze mną. Omawialiśmy historię Hoskinsona, jaki to z niego jest nie szaleniec, bym powiedział, w dobrym słowa tego znaczeniu albo w złym słowa tego znaczeniu, no zależy jak to, jak to określić. I, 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 i sam miałem mieszane uczucia co do tego, w jaki sposób, że tak powiem, podejść do tego projektu i do tego, co robi Hoskinson, ale im dłużej człowiek spokojnie się przygląda temu, co się dzieje, kto nad tym wszystkim pracuje, w jaki sposób pracują, co mają do osiągnięcia, co osiągają krok po kroku i jak bardzo zaawansowana jest ta technologia, co robią i dlaczego to robią, coraz bardziej zaczyna mi się, coraz bardziej zaczyna mi się Cardano podobać i coraz bardziej jestem jakby przekonany do tego, że nie tylko on i jego ludzie potrafią zrobić to, o czym mówią, ale również konsekwentnie robią to i może to mieć pewne bardzo, bardzo pozytywne odbicie się na tym, czym będzie Cardano w przyszłości. Ale zanim zacznę, że tak powiem, mówić tutaj swoje własne wywody na temat Cardano, posłuchajmy takich paru kluczowych momentów z kanału właśnie Charlesa Hoskinsona, z filmu, który właściwie wczoraj wrzucił, gdzie jest bardzo podekscytowany tym, że właśnie wypuszczają nowy portfel, portfel Daedalus, który jest pełnym węzłem. A więc nie jest to jeden z tych takich lekkich portfeli, a jest to portfel, gdzie właściwie, portfel, który właściwie pobiera pełną kopię łańcucha Cardano i niezależnie sprawdza każdą jedną transakcję w swojej historii, a więc Dosyć zaawansowany portfel i ten portfel później, do tego portfelu będą oczywiście dodawane różnego rodzaju funkcjonalności, o których między innymi Hoskinson mówi tutaj w tym swoim filmie. Ale zacznijmy od samego początku, a więc od jego, e, powiedziałbym, chciałem powiedzieć, uroczego wstępu, no ale dobra, niech będzie, od jego uroczego wstępu.
It's a very special day. It's the day that Daedalus one point oh has finally shipped.
A więc e, bardzo szczęśliwy Hoskinson mówi, że to jest bardzo szczególny, wyjątkowy dzień dla niego, a więc Daedalus jeden zero, a więc ta pierwsza wersja właściwie została wypuszczona i jest do pobrania właśnie na tej stronie. E, tutaj możecie zobaczyć Daedalus jeden zero i zresztą tutaj macie daedalus wallet kropka i o, pod jego, pod jego filmem jest link, a więc e, bardzo uradowany Hoskinson i oczywiście kiedy mówi o tym, w jaki sposób osiągają krok po kroku wszystko to, co zamierzają osiągnąć, nie mógł się powstrzymać i to mi się, to mi się śmiać z tego chciało, że nawet taki biedny Hoskinson musi się mierzyć z różnego rodzaju hejtem i nie mógł się oprzeć, aby po prostu hejterom nie wetrzeć nosa w kupę na dywanie, którą właśnie zrobili, tak jak psu. Dosłownie tak powiedział w, w, tutaj właśnie na filmie, posłuchajcie.
Launch everything. God, it's gonna be so much fun to rub their noses in it like a dog that pooped on the carpet.
<laughs> Dosłownie, dosłownie tak powiedział, a więc e, wszystko, co zamierzali, wszystko, co planowali, wszystko, co obiecają, po kolei zostaje odpalone i nie ma żadnych wątpliwości, że dalej tak będzie podążać ten projekt i, i, i nie może się doczekać, żeby wreszcie złapać tych wszystkich hejterów. No, głównym hejterem chyba tutaj w ogóle Hoskinsona jest Chico, a więc e, między innymi jego nos i, i wetrzeć mu w tą kupę, na którą sobie na, na tym dywanie, dywanie e, narobił. W ogóle Hoskinson, no tutaj trudno mu się z nim nie zgodzić, ma naprawdę sporą grupę ludzi, która, e, która z nim e, pracuje i jak sam tutaj sam siebie chwali i swoich ludzi,
Bar none of any cryptocurrency in the business. I will take that to the bank. Sue me on it. Go ahead, take a look at it. Tell me where it's wrong. Tell me where the commit's superfluous. Who else is using formal spec following a process? We have the best code, bar none, of any
a więc mówi, że mają najlepszy kod, jeżeli chodzi ogólnie o, o kryptoświat i możecie sobie wszyscy e, przeglądnąć ten kod i, i, i z różnego rodzaju audyty mają robione i, i sprawdzany jest cały czas. Po prostu nie ma możliwości, żeby gdziekolwiek ich zagiąć. E, Robią wszystko, co potrzeba zrobić. E, Jeżeli coś gdzieś nie pasuje, do czegoś się nie mogą połączyć z czymś, to po prostu piszą dodatkowy kod, który tylko i wyłącznie ma robić to właśnie połączenie. Więc jakby nie było, naprawdę, zresztą omawialiśmy kilka razy tak e, Co prawda po łebkach, ale omawialiśmy to, co, mu, to, co robi Cardano i to, co ma robić Cardano jako ogólnie, jako kod. Zaraz do tego również dojdziemy. I jakby nie było, jest to dosyć, że tak powiem, zaawansowana technologia i zaawansowany kod, dlatego między innymi obserwowanie projektu Cardano z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień absolutnie nie ma sensu, bo to jest tak, jakbyśmy patrzyli na, na trawę, która rośnie. No dzisiaj widzimy, jutro widzimy, pojutrze. Lepiej dać mu chwilę czasu i łapać go co jakiś czas, w taki sposób mniej więcej ja robię, i widzieć, czy jest postęp i jaki ten postęp jest.
Just overall gratitude for all the people who made this happen. There's well over two hundred people who woke up every single day for a long time.
Tutaj Hoskinson e, mówi, że czuje naprawdę dużą wdzięczność dla tych wszystkich ludzi, którzy z nim współpracują i pracują nad kodem. dwieście ponad osób, które budzą się i pracują tylko i wyłącznie nad tym kodem przez długi czas, nie widząc, że tak powiem, e, widząc, jak bardzo mozolna jest to praca, ale brną dalej w tą, w tą, w, z tą pracą do przodu, nie zatrzymując się, nie zatrzymując się ani trochę, więc jakby nie było, Hoskinson tutaj chciał jakby podkreślić to, że jednak zajmuje to czas i, i, i sporo, sporo, naprawdę sporo ludzi nad tym pracuje.
Male, female, kids, doesn't matter. And they came, they showed up, and they wanted to show the world that they could run the world's most sophisticated and the world's most elegant cryptocurrency. And now
Światowa, najbardziej zaawansowana kryptowaluta, tak, tak Hoskinson mówi na swój, na swoje Cardano.
value, competition, free market for consensus. How about that? Trying to earn your vote, trying to earn your stake so that they can get value, competition, free, and everybody competing, everybody fighting, adding value, competition, free market for consensus. How about that? Trying to earn your vote, trying to earn your stake so that they can go and make our network stronger, more resilient, more decentralized. We've
Mówi, że będą najbardziej zdecentralizowanym systemem ogólnie, jeżeli chodzi o świat krypto. To jest, to jest, to jest naprawdę, to jest naprawdę ciekawe, bo to, co, to, co przedstawia po kolei i to, co czytaliśmy, jeżeli chodzi o ich założenia, jest, ma to sens. I ogólnie, nie wiem, czy, nie wiem, czy e, pamiętacie, ale jeżeli nie pamiętacie, to chca, chciałbym przypomnieć wszystkim tym ludziom, co pierwszy raz słyszą Cardano, że e, Cardano to jest e, po prostu projekt monstrum, olbrzymi projekt, który ma wiele, wiele, wiele założeń. I jeżeli chodzi od, Jeżeli chodzi o to, że na przykład jak obserwujemy VeChain, czy X R P, czy, czy jakiekolwiek inne projekty, czy Ethereum, to Cardano ma to wszystko mieć w sobie razem wzięte, a więc wypuszczanie security tokens, robienie, śledzenie produktu, multiaktywa, staking, wszystko to ma mieć w sobie Cardano plus jeszcze. I w tej chwili, kiedy właśnie wie, oglądam, oglądam Hoskinsona i, i to, co mówię, to, co mówi, jest jedna ciekawostkę, tak bym sobie powiedział, wyhaczyłem z tego wszystkiego, co dzisiaj mówił. Mówił, że w tej chwili, tak naprawdę, kiedy już za, przypuśćmy, rok czy dwa ta technologiczna strona projektu będzie absolutnie kompletna i zamknięta, w tym momencie projekt skupi się tylko i wyłącznie na adopcji. I użył tutaj dosłownie tych słów, że miliard użytkowników to jest, to jest nic, że on jest w stanie dostarczyć miliard użytkowników, aby miliard użytkowników zaadoptowało blockchain Cardano wraz z kryptowalutą A D A. To jest, to jest bardzo ciekawa sprawa. Teraz, gdybyśmy tak pomyśleli o, o, o projektach w, w ten sposób i, i, i gdybyśmy tak popatrzyli nad Cardano, że ma być to taki globalny, zdecentralizowany, operacyjny system finansowo-społeczny, to, to tak naprawdę jest tutaj i, i, i widzimy, że, że krok po kroku każde jedno założenie jest osiągane, to nie można tego projektu pominąć całkowicie i powiedzieć, a zobaczmy sobie na ich CoinMarketCap i na to, co się dzieje. Czekajcie, bo mi tutaj chyba internet uciekł. Muszę... Okej, jest. A więc popatrzymy sobie na, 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 wiecie, na cenę Cardano i na to, jak się zachowują i, i wiadomo, tak jak każdy jeden inny projekt, o którym cały czas, o, o czym cały czas mówię zresztą na, na każdym jednym moim filmie, wszystko jest jedna wielka korelacja jeden do drugiego, wszystko się porusza tak samo, ale tylko i wyłącznie dlatego, że żaden z tych projektów tak naprawdę jeszcze niezależnie nie odpalił się w rzeczywistości. Więc w tym momencie nie ma tak jakby takiego specjalnie niezależnego projektu. Ale wracając do tego, o czym mówiłem. Więc jeżeli patrzymy na nasze, na nasze projekty, jak ja patrzę na przykład na moje projekty i wiem, że na przykład zawsze mówię pierwsze trzy, Bitcoin, Ethereum, X R P. Coś, co jest tak jakby dla mnie musową rzeczą, którą mam w portfelu. Następnymi projektami, które właściwie omawiałem ostatnio, był między innymi Chainlink, Cardano, które jak najbardziej trzeba mieć w, na swoim radarze. I mając na swoim radarze, to znaczy Obserwujemy, robimy swoją własny research, swoje własne rozeznanie na temat tego i powoli próbujemy się przekonać, między innymi, tak jak zawsze mówię, potwierdzając z twórcą, potwierdzając z hejterami, potwierdzając z e, ludźmi, którzy są za, e, czy nasz własny research, w którą stronę bardziej, że tak powiem, się chylimy, czy w stronę pro, czy w stronę przeciw. I po prostu w ten sposób reagujemy. A więc wracając do tego, mamy pierwsze trzy, tak jak powiedziałem, ostatnio mówiłem o Chainlink, ostatnio mówiłem o Cardano i w tym momencie nie, nie biorę nawet pod uwagę Hexa w tym momencie, bo Hex to jest dla mnie, że tak powiem, takie małe, ryzykowne coś tam, gdzieś tam, prawda? Zobaczymy, co z tego będzie. Ale patrząc na te projekty, które mają się oderwać od rzeczywistości i mają wykonać jakąś odpowiednią pracę w systemie, to teraz powiem Wam coś ciekawego, które, co właściwie nawiąże do czegoś, o czym wczoraj mówiłem. Więc patrząc na przykład na Social Capital, a więc firmę tego gościa, o którym wczoraj mówiłem, Chamath. I Social Capital, gdy popatrzymy na ich portfolio, to zobaczcie, to jest, to jest ich portfolio. I teraz, w jaki sposób oni podchodzą ogólnie do myślenia o inwestowaniu? W ogóle, jeżeli byśmy popatrzyli na ich annual letter, czyli roczny list, i byśmy porównali, porównali Social Capital do innych firm, które są na rynku, albo porównali ich nawet do Berkshire Hathaway, i na przykład Berkshire Hathaway to jest firma oczywiście Warrena Buffetta, pomiędzy sześćdziesiątym piątym a siedemdziesiątym trzecim, czyli na samym początku swojego istnienia, miała taki wzrost, a oni mieli pomiędzy jedenastym a dziewiętnastym taki wzrost, a więc mówią, ile to bardziej, że tak powiem, e, lepsi nie są od Hathaway, ale pomijając to wszystko, wracając do, dla, do ich firm. W jaki sposób każdy z nas, który, gdzie nie mamy tak naprawdę dostępu do, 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 wiecie, do takich inwestycji, w jaki sposób możemy sami sobie swoje portfolio na wzór najlepszych z tego świata, właśnie tak wczoraj mówiłem, nie mamy może sąsiada, nie mamy może w rodzinie miliardera, ale mamy do nich dostęp, mamy dostęp przez ich strony internetowe, mamy dostęp przez ich wypowiedzi. A więc w jaki sposób sami sobie możemy tworzyć? A więc tworzymy swoje, ja tak patrzę na to i tworzymy sobie swoje portfolio i teraz wracając. A więc mamy Bitcoin, Ethereum, X R P. Pakujemy sobie to w to swoje portfolio. Każdy ma określoną wagę w naszym portfolio. Na podstawie naszego risk reward, czyli ryzyko i profit wagi, którą chcemy rzucić. Ile ryzyka jesteśmy w stanie podjąć i jaki potencjalny zysk możemy dostać z danej inwestycji. I tyle rzucamy na tą wagę. A więc budując sobie takie swoje portfolio i teraz powiedzmy Bitcoina, X R P, Ethereum i w tym momencie rozpatrując nasze, nasze portfolio na następne lata, właśnie patrzymy sobie teraz, hmm, czy na przykład Chainlink, Cardano, czy podążają w tą stronę, w którą chcielibyśmy, aby podążały, czy o zdobywają następne swoje założenia, wykonują swoje założenia, które mają założone i czy chcielibyśmy je dodać do naszego portfolio i jaką wagę w tym naszym portfolio powinien dany projekt mieć. I teraz, gdy mówię o portfolio, to mówię tylko i wyłącznie o portfolio krypto, gdzie każdy z nas wie, że nie samym krypto żyje człowiek, tak bym to powiedział. Więc jeżeli e, wszyscy mądrzy tego świata, e, ludzie, którzy zarządzają dużymi pieniędzmi i potrafią kumulować te pieniądze, e, z moim, moim, że tak powiem, mniemaniu mówią, że e, nie przesadzajmy z ilością pieniędzy, którą pakujemy w krypto, ale na przykład jeżeli chcemy tutaj sobie włożyć na przykład dziesięć procent naszej wartości i to dziesięć procent rozłożymy odpowiednio na pewne projekty i damy temu odpowiedni czas, tak jak mówił, tak jak mówił Hoskinson, to, to było całkiem bardzo dobra, bardzo dobra narracja z jego strony, że po prostu na początku pracują nad technologią, potrzebują jeszcze chwilę, aby ta technologia była absolutnie kompletna. I w momencie, kiedy ta technologia jest już absolutnie kompletna i dopasowana do świata, wtedy ruszą na świat, aby ten finansowo-społeczny, operacyjny system wdrożyć w życie, pokazać ludziom, dlaczego oni są najbardziej zdecentralizowani, są nie do ruszenia, są bezpieczni i pokazać swoje plusy. I od wtedy zaczyna się tak naprawdę wzrost wartości, jeżeli chodzi o system. W tym momencie to jest jedna wielka spekulacja, czy to wyjdzie. Teraz, jeżeli to zostanie zbudowane, wtedy okaże się, czy to zostanie zaakceptowane. A więc, jakby nie było, wszystko jest jedną wielką, że tak powiem, niewiadomą, ale na podstawie tego, co słyszymy i co widzimy, w jaki sposób się to rozwija, możemy sobie, że tak powiem, podejmować swoje kroki. I nie jest to, że tak powiem, wrzucenie wszystkiego w jednym momencie do jednego koszyka i bardzo często jak, jak jesteście na kanale i przewijacie przez moje tam komentarze, możecie trafić od czasu do czasu na łebka, który mówi, że a zainwestowałem w X R P yy, i, i, i nic, to nic się nie dzieje, poszło jeszcze w dół, to tylko o dupę rozbić, zostawić to, idę gdzieś tam.
Prawdopodobnie zainwestował w X R P jakieś pół roku temu i, i pół roku jest zdziwiony, że, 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 że ciągle Lambo nie stoi przed garażem. Gdzie każda jedna osoba, która, która e, mówi ci, jak działa świat i pokazuje ci, jak działa świat, działa na, na jakim przełomie czasowym. Mamy tutaj przykład najlepszy. Jeżeli mówimy o jakimś wzroście, to jeżeli social capital wzrasta w ciągu e, dziewięciu lat o trzydzieści procent, Berkshire Hathaway w ciągu e, dziewięciu lat wzrasta o szesnaście procent. Ja wiem, że to nie są te same kwoty. Wiem, że trzeba by było robić dwadzieścia razy ileś tam, żeby się, wiecie, żeby, żeby wyjść z, z, z jakiegoś tam poziomu. Że ze stu złotych dwadzieścia procent nie robi różnicy w życiu. Ale jeżeli pracujemy, jeżeli możemy odpowiednio planować nasze portfolio i to portfolio na dodatek cały czas systematycznie rośnie na wartości, pewne firmy, pewne firmy prawdopodobnie upadną z tych firm, ale jeżeli trafi się jedna, która zrobi tak jak Bitcoin od zera dziesięć tysięcy procent, to wtedy mamy to, co oczekiwaliśmy. A naszym zadaniem jest to, aby właściwie śledzić rynek krypto, patrzeć na dane projekty, co robią poszczególne projekty, w jaki sposób się zachowują, co obiecują, jak bardzo jest możliwe to, co mówią, że, że mają zamiar zrealizować i śledzić krok po kroku, czy jeżeli mówią, że wypuszczają coś takiego, to wypuszczają. E, załadować sobie, przetestować sobie, sprawdzić ich roadmap, czyli drogę rozwoju, jaką sobie założyli, gdzie są w tym momencie. I to, samo to, nie trzeba być geniuszem, aby samo to wyznaczyło ci jakiś, jakiś punkt zahaczenia, gdzie i w którą stronę możemy podążać z naszym jakby rozwojem naszych finansów w świecie krypto. Czyli to nie jest tak, że e, jak w kasynie, że wrzucisz żetonika i nagle ding, ding, ding i cię zasypie żetonami, tylko to jest bardziej coś w stylu, e, że wrzucasz i masz ochotę widzieć, że wrzucisz dwadzieścia pięć centów, dwadzieścia pięć groszy i masz za rok trzydzieści groszy, ale w międzyczasie wrzuciłeś następne złotówki i to za każdym razem jest coraz więcej. Gdzieś tam jakieś dwadzieścia pięć groszy ucieknie, ale wszystko resztę, co rośnie, rośnie e, szybciej. I na tym, na tym to wszystko polega. A więc wracając do Cardano, mm, Jest naprawdę sporo filmów, które wręcz przesadzają, jeżeli chodzi o wartość, o Cardano za sto dolarów, tak samo jak mamy e, ludzi, którzy mówią X R P za tysiąc dolarów i tak dalej. To nie ma najmniejszego znaczenia. Musimy sobie wziąć to w realia. Jeżeli ubierzemy to w realia, no to wtedy ma to sens. Jeżeli mówimy, że na przykład kapitaliza-, kapitalizacja Bitcoina to jest sto czterdzieści miliardów, to wystarczy, żebyśmy sobie pomyśleli, że hmm, złoto ma taką kapitalizację, Bitcoin ma taką kapitalizację, PayPal ma taką kapitalizację, co tam może być, Visa ma taką kapitalizację, bank ma taką kapitalizację i teraz sobie można by po, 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 pomyśleć, ok, co jaką ma kapitalizację i porównać, co jest czym i finansowy system, którym e, lub, lub store of value, lub jakkolwiek to chcemy nazywać, cyfrowe złoto, jaką kapitalizację mogłoby osiągnąć, gdyby tamten system został lekko zachwiany, a część funduszy przeszłaby z tamtego systemu na ten system. Więc jeżeli mówimy o Bitcoinie, który mógłby mieć bilion kapitalizacji, co jest całkiem możliwe, to właściwie to jest to, o czym mówimy. A teraz jeżeli dla niektórych ludzi wydaje się, że bilion to jest strasznie dużo, no to zobaczmy sobie, ile tak naprawdę, nie miliardów, a bilionów trafia do obrotu e, drukowanych z powietrza. I w co tak naprawdę te środki są lokowane? Bo jeżeli mają być lokowane w coś, co, co, co traci na wartości, coś, co, co ula, ule, ul, co, coś, czego wartość ulatuje, to w końcu ci ludzie się zaczynają orientować, gdzie tak naprawdę można, że tak powiem, zahaczyć się ze swoją wartością. I w końcu cała, całe krypto zostanie odkryte na nowo. I firmy, które w tym momencie budują systemy, które są absolutnie fundamentalne dla e, fundamentalnymi takimi systemami operacyjnymi finansowo-społecznymi, między innymi jak, jak Cardano, te firmy dostaną olbrzymi napływ inwestorów w ich stronę i to może być po prostu e, zaskoczeniem dla tych wszystkich, co, co, co po prostu popatrzyli, potrzymali chwilę ten trawnik, popatrzyli, ta trawa w ogóle nie rośnie i odeszli. Więc spokojnie. Nawet Charles Hoskinson mówi, nie tylko on, ale słyszymy to nieważne od ludzi z Ripple, od Hoskinsona, zawsze słyszymy, że dajcie nam zbudować to, co budujemy. I jeżeli ta technologia będzie kompletna, wtedy przeskoczymy na masową adopcję tej technologii. No a wiemy, że Hoskinson tam cały czas jeździł po świecie, próbował tam znaleźć haka na ten swój projekt i, i, i miał, miał sporo dobrych pomysłów.
A więc zapraszam na ich stronę Cardano, sprawdzić sobie, jeżeli macie jakiekolwiek A D Y, czyli kryptowalutę z blockchaina Cardano, czas, aby sprawdzić ich portfel. Ich portfel aktualizuje się dosyć długo, więc nie dziwcie się, że będzie się aktualizował, bo ponieważ pobiera blockchain, więc chwilę to zajmie. I wrzucić to na swój, swój radar i obserwować, co dalej w tym projekcie będzie się działo i w międzyczasie um, budować swoje portfolio. I nie musimy się zgadzać co do każdego jednego projektu, który ktoś ma w portfolio. Ktoś mi powie, o, E O S, a ja powiem, nie, ja E O S nie chcę. O, to ty jesteś głupi, bo ty nie chcesz E O S. Nieważne. Ja powiem Cardano, a ktoś mi powie, nie, to, to bez sensu, Cardano nie ma sensu. <laughs> To nie ma znaczenia. Po prostu każdy niech buduje swoje portfolio na e, poziomie tego, co rozumie i w co wierzy i jakie są jego przekonania. No i w pewnym momencie, mam nadzieję, e, niektóre odpadną, a główne zostaną i wszyscy na tym zyskamy. Tyle na dziś. Dzięki wielkie i tak na sobotę to było zbyt, zbyt długie, długi wywód na ten temat, ale mam nadzieję, że mam nadzieję, że, że, że skierowałem waszą uwagę w coś, o czym zawsze mówimy i w coś, co e, warto, warto sobie o tym przypomnieć od czasu do czasu. Na razie, trzymajcie się, cześć.